Plaża miejska przy Moście Północnym. W lecie nie było tu kolorowo, było brudno. Widać, że nikt o ten teren za bardzo nie dba. No ale teraz, przed zimą, chyba trochę posprzątano. Nie ma tylu śmieci, szczególnie plastikowych i szklanych. Tu jest przede mną jeszcze pozostałość po takim ognisku na takim stalowym ruszcie. Pomysł iście wzięty ze Estonii i krajów skandynawskich, ale dobry, zapobiega pożarom. Tu dalej mamy kolejne palenisko i po drugiej stronie tej plaży miejskiej jest to samo. Prace naprawcze trwają. W wielu takich betonowych leżakach wymieniono drewniane szczebelki, deseczki na nowe. Ładnie to wygląda, ale te deseczki powinny jeszcze zostać moim zdaniem pomalowane lub polakierowane jakimś drewnochronem, lakierem odpornym na wodę. A tu jeszcze jest przed nami, no chyba nikt nie ukradł, mam nadzieję, że tu dalej będą jeszcze kontynuować nakładanie, mocowanie tych drewienek. Wiele osób narzekało na tą plażę, że jest ona nad Wisłą i Wisły nie widać. No bo w ten sposób prawie Wisły nie widać. Ale w wielu miejscach już trochę tych Chyba brzus. Fu. Wierzb wycięto. No i jest już, przynajmniej w tym miejscu, trochę Wisła jest widoczna. I wcześniej w kierunku mostu też jest już teren wycięty i Wisła jest widoczna. Lepiej to wygląda, jak na wiosnę. Można tu znaleźć także kosze na śmieci. Wszystko zostało opróżnione na zimę i jest relatywnie czysto. Są także stojaki dla rowerów. Idę na drugą część, lewą część od wejścia tej plaży. Plaży, którą administruje Urząd Gminy Warszawa Białołęka. Kolejne stalowe palenisko. Kolejny kosz na śmieci. Zobaczymy. No na szczęście prawie pusty. To dobrze. Tu jest taki niewielki plac do ćwiczeń, taka terenowa siłownia i bardzo dobrze. No już chłopcy przynieśli tu jakieś kamienie. Już komuś się najwyraźniej nudziło. Można powiedzieć, że teraz jest już tu i tak dobrze w stosunku do tego, co tu się dzieje w lecie. O, tu jest taka fajna huśtawka. Tam kolejne betonowe stoliki i betonowe taborety, huśtawka, kosz na śmieci. No i tu z lewej strony tej plaży także wymieniono te siedziska betonowych leżaków do opalania na drewniane. Tu jest komplet, nigdzie nie brakuje tych nowych deseczek. Jest bardzo fajnie. No ale bywają także tutaj, nadal jeszcze bywają chlewiarze. Pełną puszkę można przywieźć albo przynieść tu, nie ma problemu. No ale zabrać to już problem. Wielki problem, bo do kosza mamy jakieś 3-4 metry. O proszę, tu są kosze. No ale lepiej jest wyrzucić właśnie tu na ziemi. Tak jest lepiej, wygodniej. No i tu w tym miejscu znowu zrobiono poprzez wycięcie tych krzaków dostęp do Wisły. Ale zaczyna ona znowu zarastać. Tym niemniej jest już o wiele, o wiele lepiej z dostępem do Wisły. No bo jak wygląda plaża nad Wisłą bez widoku Wisły? Bo była lipa. Teraz jest lepiej. Schodzę nad samą Wisłę. O.
Tu nad Wisłą są niewielkie górki, dołki, parowy. Schodzę w taki jeden z parów w dół, w kierunku Wisły. Obym tylko nie spotkał dzikich dzików. O proszę, jest on już dokładnie zarośnięty, ale nic to, ja idę w kierunku Wisły. Doszedłem do Wisły. Wszędzie te wierzby zarastają. Może i dobrze, bo umacniają brzeg Wisły. Nie znam się na tym, ale w miejscach, gdzie jest plaża, no to trochę dostępu do Wisły powinno być. No i trochę zrobiono. A oczywiście obok przebiega most zwany Północnym.
A jednak ktoś tu zgubił klucze. Znalazca zawiesił je na drzewie. Znajduję się teraz na wysokości odcinka plaży, przy której wycięto krzaki tej wierzby faszyny od strony Wisły. Jest trochę widoku na Wisłę i bardzo dobrze. Kieruję się teraz w stronę wyjścia do ścieżki, która kieruje się do wału przeciwpowodziowego. Tu przy tej ścieżce znajdują się stojaki dla rowerów.
Żeby nie było, że nie ma, a jednak jest regulamin tej naszej plaży miejskiej, którą administruje Urząd Gminy w dzielnicy Warszawa Białołęka. I bardzo dobrze. Zaczęło kropić. Ja obejrzałem całą plażę nad Wisłą, a zatem ścieżką wiodącą w kierunku wału wracam do siebie, do auta. Ludzi tu prawie nie ma przy takiej pogodzie. Przed chwilą widziałem tylko jedną parę oraz rodzinkę z małym dzieckiem. No i ja byłem osobą szóstą. Ponieważ zaczęło padać, to myślę, że przez pewien czas nikogo tu nie będzie. Plaża została jednak odnowiona, uporządkowana. Jest w miarę czysto. W tej chwili można śmiało przychodzić tu na spacery. Tylko ludzie, na Boga, nie śmiećcie, nie śmiećcie. A jak już macie jakieś śmieci, to zabierajcie je stąd, do domu. Wyrzucajcie tam, gdzie trzeba, do śmietników, a nie tu w terenie nad Wisłą.